Lider stada platformersów, partii obciachu. Lat siedem prowadzi Polskę do zadłużenia i krachu.
Kolejny aktor naszego spektaklu. Pierwszy gajowy, Von Dyzma, bo jak Dyzma Nikodem, tylko Polakom przynosi szkodę. Myślał, wymyślił, że czcić wypada zamiast orła polskiego z czekolady mrówkojada. Strzelanie do kaczek już mu się znudziło. Zrobi dla Platformy wiele, byle swojsko było.
Witają się małpiszony pod palmą w Warszawie. O, patrzcie, patrzcie! Piechociński się skrada! Małpa złotousta jak wydmuszka, w środku pusta. Rządowy spinacz koalicji strachu. Podpisze wszystko ta małpa obciachu. Ale zaraz, zaraz w Polsce wszędy wieś niesie gminna. P S L to najbardziej swojska partia rodzinna.
Tam, gdzie dobre stado, tam i kolejna małpa siada. Rostowski! To cudowne małpie dziecię ma dziurę na bilion w budżecie. Minister, co rządzi hajsem, czego się dotknie, to wszystko szajse, szajse, szajse.